Oho, ale się ściemnia, chyba będzie burza, a mówiłam, mówiłam, stawy mnie, proszę cię, bolały, kości czułam, no to przecież w kościach to się zawsze czuję, że trochę. O masz, to jest strzeliło, patrz, mówiłam, mówiłam. Telewizor odłączyć, weź no proszę cię, gromnicę w oknie trzeba postawić. Dobrze, żeśmy były na Bożym Ciele, to nas, proszę cię, te gałązki brzuski ochronią. To ci ja zapomniałam, po co ja ten rosół gotowałam, no przecież teraz mi się skisi. Nie, nie, no cała kuchnia do wyrzucenia. A gdzie jest Kubuś? Gra na komputerze? Kubuś, odłączysz komputer od ściany. Burza jest, zaraz piorun, proszę cię, w dom strzeli. Wszystkie ci twoje gry wyłączy. I komórkę wyłącz, proszę cię, bo piorun kulisty wpadnie do mieszkania. Beata, okna trzeba pozamykać, w przeciągu nie może być, bo też wyleci. No to Heńka tak piorun strzelił, bo mieli i balkon i w jadalnianym otwarte. I odsuń się od okna, no nie kuś losu. Co? Co? Świat... Nie no, daj spokój, przecież światła też nie będziemy włączać, przy świeczkach się będzie siedzieć. Ja nie będę tych wyładowań atmosferycznych, proszę cię, do domu ściągać. Mało to w naszym rodzinie fatum, proszę cię, jak wtedy W Józka, W Józka strzelił piorun. Dobrze, Kubuś, że ty jeszcze samochodu nie masz, bo byś musiał, proszę cię, przestawiać, żeby pod drzewem nie stało. O, po ośmiu sekundach było słychać, czyli osiem kilometrów stąd jest burza. Wiesz, no ja to jestem specem od pogody, proszę cię, ja tą naukę meteorologiczną to ja mam, proszę cię, w małym palcu. No, także proszę cię, niech się Gardiasowa o swój stołeczek martwi lepiej. No, a teraz się do kuchni, trzeba zjeść dwadzieścia litrów rosołu, bo się zmarnuje.